Cześć moi drodzy, witajcie na czwartkowej premierze zdrapki Wielka Kasa. Ja już sobie kawkę zrobiłam. Zaliczę z wami tutaj e, relaks albo wy ze mną. Zdrapka jest za dziesięć złotych. E, graficznie przypomina mi zdrapkę mm, dziesięć razy kasa. Zobaczcie, nawet podobnie jest, tylko bardziej rozbudowana. E, zasady tak jak mm, w większości zdrapek. Szukamy wygrywających liczb. Mamy cztery e, linie do zdrapania. E, szukamy sztabki e, lub worka. Worek mnoży progi wygranych od dziesięciu do pięciuset tysięcy złotych. Ja mam tutaj dziesięć zdrapek. Także wkład w dzisiejszy odcinek to stówka. Ja jestem lekko podziębiona, mogę trochę pociągać nosem, także wybaczcie mi. E, zaczynamy od zdrapki z numerem czwartym. Wygrywają dwadzieścia sześć, czterdzieści cztery, trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć oraz dwadzieścia osiem. A nasze czterdzieści dwa, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści pięć, obok osiemnaście, czterdzieści jeden, dwanaście, czternaście, trzydzieści osiem, a patrzcie, mam trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt jeden, piętnaście, siedemnaście, trzydzieści pięć, czterdzieści sześć, dwadzieścia trzy i trzydzieści cztery. Tutaj mamy pierwszego pustaka, świadczą o tym kontrolne. Zdrapka z numerem drugim. Tutaj wygrywają czterdzieści siedem, siedemnaście, dwanaście, trzydzieści sześć i pięćdziesiąt dwa. Nasze trzydzieści cztery, trzynaście, dwadzieścia jeden, czterdzieści jeden, trzydzieści osiem, osiemnaście, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści osiem, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści sześć, czternaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia osiem i trzydzieści pięć.
No, tutaj również mamy pusto. Numer dziewiąty. Wygrywają czterdzieści osiem, czterdzieści, yy, pół, czterdzieści osiem, dwadzieścia sześć, czterdzieści jeden, czterdzieści sześć i trzydzieści osiem. Nasze pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia trzy, czterdzieści siedem, dziewiętnaście, pięćdziesiąt dwa, trzynaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, czterdzieści trzy, trzydzieści dziewięć, osiemnaście, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, dwanaście, czternaście, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści sześć i trzydzieści trzy. No, druga kontrolna, gdzie tu jest? Jest też różne, różne są te kontrolne, także przegrana trzynastka będzie szczęśliwa. Zaraz się zoba-, zaraz się okaże, zobaczymy. pięćdziesiąt osiem, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści osiem i czterdzieści trzy. Same wysokie. Nasze trzydzieści osiem, pięćdziesiąt sześć, dwanaście, trzydzieści dziewięć, czternaście, czterdzieści siedem, piętnaście, szesnaście, osiemnaście, jedenaście. Takich małych to my nie mamy. pięćdziesiąt osiem, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, siedemnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, czterdzieści dziewięć, obok dwadzieścia dwa i pięćdziesiąt trzy. Kontrolny N, F. Już nam się ukazała. Trzynastka pechowa. Zdrapka teraz z numerem dziewiętnastym. Wygrywają trzydzieści sześć, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia osiem i pięćdziesiąt osiem. Nasze dwadzieścia dwa, czterdzieści dwa, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści dwa, czterdzieści dziewięć, siedemnaście, czternaście, czterdzieści sześć, dwadzieścia pięć, piętnaście, osiemnaście, czterdzieści jeden, dziewiętnaście, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści pięć, dwanaście, czterdzieści cztery i pięćdziesiąt siedem. Kontrolny Z, N, wole, masa pustaków, osiemnaście, numer zdrapki, a wygrywają czterdzieści sześć, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia cztery i trzydzieści cztery. Nasze dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt sześć, obok dziewiętnaście, czternaście, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, czterdzieści cztery, trzynaście, szesnaście, jedenaście, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści osiem, czterdzieści trzy, piętnaście, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt jeden i osiemnaście. Tu nam się kontrolna odsłoniła. L N, różne. Numer dwunasty. Trzynastka była przegrana, to może dwunastka coś da. czterdzieści cztery, trzydzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa i pięćdziesiąt osiem. Te wygrywają. Nasze trzydzieści trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden, czterdzieści jeden, trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, same oboki, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, e, trzydzieści cztery, czterdzieści trzy, osiemnaście, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści cztery, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem i czternaście. Kontrolne różne. Gdzie te wygrane? Numer dziesiąty. <clears throat> Wygrywają dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, czterdzieści osiem, trzydzieści osiem i pięćdziesiąt trzy. Nasze trzynaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt jeden, jedenaście, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem, szesnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć, trzydzieści pięć, czterdzieści sześć i pięćdziesiąt dwa.
No, kontrolne, jak widać. Również różne. Zostały nam dwie zdrapki.
Co tam, Dominika? Same pustaki?
No, tak wybierałeś.
Ja pierdzielę.
<laughs> Numer dwadzieścia trzy. No, jak coś to Radek wybierał zdrapki. Jego szczęście dzisiaj.
Mm.
jedenaście, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć i pięćdziesiąt dwa wygrywają. No i nasze dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści siedem, osiemnaście, dwadzieścia cztery, czterdzieści dziewięć, czternaście, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć, siedemnaście. Mamy sztabkę! Woohoo!
Jest!
<laughs> Pierwsza wygrana czterdzieści sześć, trzydzieści dwa, czterdzieści jeden i dwadzieścia sześć. Sztabka nie mnoży, a mamy tutaj dyszkę kontrolny na dyszkę to Z.
Ale bieda.
I ostatnia numer siódmy. <clears throat> Wygrywają trzydzieści jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści sześć i pięćdziesiąt osiem.
No to teraz stówka niech wpadnie i będzie dycha na plusie dalej.
<laughs> trzydzieści sześć, nasze dwadzieścia cztery, czterdzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, czterdzieści cztery, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści siedem, trzydzieści pięć, osiemnaście, czterdzieści dwa, dwanaście, dwadzieścia siedem, czterdzieści jeden, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć i trzydzieści cztery. Tadam! Kolejny pustak do kolekcji. Także zobaczcie, na dziesięć kupionych zdrapek dziewięć pustaków.
Ale pech.
Jedna dała wygraną w wysokości dziesięć złotych pod sztabką numer dwadzieścia trzy. Także no, piękna premiera. Eee, widzicie, no ja, ile można wygrać, ile Lotto drukuje teraz pustaków. Ale za wasze premiery trzymam bardzo, bardzo mocno kciuki. Wygrywajcie jak najwięcej. E, życzę Wam miłego dnia i zapraszam na jutrzejszy odcinek. Do zobaczenia. Pa!